Siemaneczko, siemaneczko drodzy widzowie. Dzisiaj taki trochę inny odcinek, recykling odkurzacza. Ciekawe, czy on działa. No dobra, tyle z jego żywotności, coś tam działa, ale no, zapach jest, fu, a, będę musiał tutaj przewietrzyć. No niezbyt miły. Jakieś tam rzeczy z niego pozyskam. Widzę, że to jest nawet poprzednia wersja mojego odkurzacza. Ale tak, filtr sobie pozostawię. Podobno się jakoś tam je czyści, myje. No i jedziemy z tym koksem. Pewnie będzie dużo plastiku, malutki silniczek, ale co tam. Czas brać się za recykling. A tutaj widać moje ulubione batoniki. No dobra, znowu jeszcze rękawiczki poziome. Gdzie ja je pierdzielnąłem? I tak. To jest do odłączenia na pamiętacie, żeby odłączyć optykę. O, ty, ty. O kurde. No już napracował widać. Dobra, to jest filtr, to się jeszcze przyda. Co tam zamyka te drzwi? No. To to do niczego się nie przyda. Gdzie to pierdzielnąć? Dobra. To, to też się nie przyda. To też się nie przyda. Tutaj jak to się wyjmuje? No kurde. Coś nie wiem. O kurde, powiem wam chyba, że ktoś tutaj... Jest. Dobra, kij z tym. Jest. Dobra. O. Śrubeczki. Dobra. Nieważne. Puszeczki. Gdzieś tutaj. Jezus Maria. Jak to się wyjmuje? U mnie to normalnie jest tak, tak, tak i do góry po prostu. A tutaj to ja nie wiem. Kto to wymyślił?
O Jezu, wreszcie. Tego. Co? Gdzieś się tu położyłeś ten śrubokręt? Tutaj. Dobra, piśnie zaraz. Nie, jak ja ich nie lubię rozbierać tych rzeczy. No bo tutaj, o. Do tego. A! Jest plastik. Dobra. Tutaj też się jakoś to nie zdejmuje. O. Dawaj to. No. A, no właśnie, tak wyrzucam tutaj. To jest towar przecież. Tam muszę te trzy śrubki też odzyskać. Gdzie to położyłeś? Dawaj to. Kurde. To za fajans. Ja to naprawdę się nie dziwię, że ta firma padła, skoro takie rzeczy wymyśliła. Dawaj to. Tutaj też. Tutaj jakby ktoś chciał słuchawki na uszy, to tanio sprzedam. Dobra. O, jeszcze. Nie wiem. Tutaj. Tego. O, tu jakaś śrubeczka. Dobra. Kółko. Tutaj. Jak to się dalej otwiera? A, widzę, patrzcie, o, tutaj, patrzcie, tu, tu, tu i tu. Mam cię.
Kurde, dobra. Dobra. Tutaj już może już. Co to jakiś sypiesz? Dobra. To już czy nie? Jeszcze coś trzyma? Tutaj pewnie, pod tym kółkiem coś jest. Znając moje szczęście. Teraz, jak to? Dawaj to. O. Tego. Tutaj. Patrzcie, to jest tak, to jest tak, to jest tutaj. To jest tutaj, tutaj nie ma nic. To powinno odejść. Ludzie, to powinno odejść. Samo z siebie. W życiu, no. O. O, technologia kosmiczna. O, pierdzielone. Co tu się dzieje? To, to, to tutaj. Śrubokręt trzeba dokręcić. To to już, nie?
Dawaj to. Miedziucha do miedziuchy będzie zaraz. To wszystko się, o. Jak, o, to się w ogóle. O. Patrzcie, to się. Co tu? Coś tu metalowego jest? A, jeszcze jest sprężynka. O. Do tego. Jest jeszcze te, o. To. Dawaj to, kurde, gdzieś tu, o. Dobra. Dobra. Co tu, jakiś silnik jest? Nie wiem, że działa podobno. Dobra. Fu. Ech. No powiem wam, że kurde, trzeba mieć zdrowie, żeby tak recyklingować, bo tutaj, bo tu się trochę nawdychałem, to już kurna. O. Już wiem, że to nie jest zbyt przyjemne. A, bo tutaj się to pizło. O. Dawaj to. O, do tego. O, widzicie, tu było wysypane. To tutaj porwane w ogóle, tutaj tego tu chodzi, nie wiadomo po co. Dobra, to jest cały sens tego, tego całego eksperymentu. Dobra. Tu jest, o, widzę, że tu jest morzec jeszcze. Tak, tu jest zwijak, jest jako stal. No.
O, to trzeba wyjąć. Nie, bo nie chcę tego, wiecie, nie chcę tego yy, teraz rozpołowiać, czy tam po prostu psuć, bo po prostu, no, szkoda tego wszystkiego. Dobra, to się zwijało bez tego. To tu jakiś hamulec jest, czy co? Nie, tu. Dobra, nieważne. No zobacz, to jest pełno kabla, no to to się przyda. O, widzieliście? O Jezu, tu jest nagmyrane. Czy to trzeba to rozwalić? Czekaj, to jest tutaj. O, patrz. No. Już, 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 już. Jest plastik. Uwaga, tu jest sprężyna, trzeba na nią uważać, żeby nikomu krzywdę ona nie zrobiła. No bardziej mi. Gdzieś to jest tutaj. Już, już, już. Dobra, to jest tutaj. To jest, o. To, to. O. Dawaj to. No i macie, widzicie. No, tego. Yy, porządny, porządny kabelek. Są te końcówki męskie, już dam, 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 damskie. Yy, minus, plus. To jedyne co widzę. Jak w tej piosence. No i jest kabelek. No dosyć długi, poraśny. Jego na pewno nie wyrzucę, bo naprawdę szkoda. Te od odkurzacze kable są bardzo wytrzymałe. Jeszcze nie wiem, jak tutaj to go wydobyć stąd. O jest. Ciąg, ciągam. O, ciągam. O. Dobra, powiedzmy, że o. <laughs> No, tego.
To jest niepotrzebne. To jest włącznik, ale go później go wyjmę. To tutaj. Tutaj też jakieś kabelki. Tak. O. To, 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 to wygląda z tym. Dobra, to widzicie. O, jak na razie co mamy? Tu jest silnik. Był zwijak. Tam trochę jeszcze z niego się wydostanie z tego metalu. Czy jakoś tak. No i co? Oto. No i ten silnik trafia do jednych z wielu moich silników, które mam już. No, dlaczego to chodziło? No, tu się poluzowało i dlatego brzęczało im to. Pewnie. Dobra. Zobaczymy, co tam brzęczało. Prawe to. O, widzicie. To był powód tego, że wyrzucili. Wirnik, który powinien być tutaj na stałe. Nie wiem, czy to widać. O, się obruszał. O. O kurde. Dobra, zobaczymy, czy to jest aluminium, czy to jest stal, czy to jest miedziucha. Już chociaż podłączył. Dobra, kabel. Diagnoza jest jak najbardziej na tak. I co, kochani, pozostaje nam silniczek. To do wyrzucenia. To też gdzieś. No. Można powiedzieć, że tyle pozostało z samego silnika. Silnik trafia do innych silników. To później wam już nie będę was zanudzał żadną rozbiórką, bo to jest tylko jest cienka, cienki złom. Tu jest gdzieś jeszcze mosiądz jest na tych styczkach. Prawda, tutaj i tutaj w środku. I co, kochani, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. To był taki film bez prawie cięcia. Już kurde, mam dobra. O, widzicie. No ja to tak lubię niszczyć. No, dobra. Tylko tam, kochani, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. A ja dalej rozpierdzielam kolejny silniczek. Cześć!